trzy M Global Business Center to niezwykła duma, to historia Wrocławia w pigułce. dziesięć lat temu szefowie trzy M stwierdzili, że chcieliby założyć centrum gdzieś w Polsce, najlepiej we Wrocławiu, ale takie niewielkie. Okazuje się, że w tej chwili jest to jedno z trzech tych dużych, globalnych centrów serwisowych dla trzy M, również globalnej firmy. Cieszymy się, że mamy przyjaciół, partnerów, którzy wspólnie z nami rozwinęli to miasto.
We have a very large presence uh, in, uh, in Wroclaw, almost uh, three thousand people. And I will say more than a collaboration has been a partnership with the city, right? And the government uh, officials and also the universities, AmCham and all institutions, right? Because we are together on this, right? Uh, if uh, three M grows here, the city grows.
Początkowy nasz budynek był przewidziany na pięćset osób za dziesięć lat, tak, a już po dwóch latach w zasadzie nie mieściliśmy się. Musieliśmy wtedy zainwestować w kolejny budynek. Tutaj się skonsolidowaliśmy do tego miejsca, gdzie mamy tutaj świetne biuro.
Ponad dwadzieścia lat temu trzy M zaufało Wrocławiowi. Mamy we Wrocławiu również zakład produkcyjny, mamy Centrum Innowacji, mamy Centrum Rozwoju. Ze względu na tę wielowymiarową obecność trzy M jest bardzo ważną częścią naszej biznesowej tożsamości.